Dzień dobry, w odcinku drugim mamy pana Karola, który bawił się kroplówką, tlenem, kardiomonitorem w szpitalu. Więc na to porozumiemy i lekarka go wyrzuciła ze szpitala. On na okno pukał tak. No i się stało. No i się grzebał. Zapraszamy do filmu. Karol Wiśniewski, 30 lat. Bawił się kroplówką, tlenem, kardiomonitorem i wszystkim w szpitalu. Nawet ma założonego motylka, ale lekarka go nie wbiła. Wyrzuciła go ze szpitala. I potem uderzył grzebieniem w szpital. Zapraszamy do sądu. Witajcie z sądu rodzinnego. Pan Karolu, opowiesz nam, co się dzieje? Dlaczego masz założonego motylka? Jak to milutko! Przepięknie tutaj. <laughs> Żaden sąd mi nie rozprawi. Nie rozprawi mi sąd XD. Proszę pana Karolu, proszę wstać i usiąść, albo wezmę policję. Nie lol. Pan Karol może sobie się bawić. Do sądu przyjeżdża policja. Pewnie po Karola Wiśniewskiego. Jest pan zatrzymany za bawienie się w sądzie. Pan Karol napisał nie wchodzić do sądu XD. No i pan Karol został uwięziony na 50 lat więzienia. Do sądu wchodzi pan Eryk, którego pan Eryk jest ranny. Potem traci przytomność.
No i potem stracił przytomność. Potem do sądu trafiają ratownicy. Zapraszamy do sekretu. Musisz dotrzeć tam, gdzie sąd. Potem musisz poszukać drabinę. Potem znalazłeś, posadzasz. No i nie działa ten sekret. Albo wiem. Tutaj przeznaczone. Tutaj jest przeznaczone światełko zielone. Jak nie chcesz się posadzić, masz tutaj pieniądze i robisz tu pieniędzy. Zróbcie ten sekret. I zapraszamy uwięzieni w każdy piątek i we wtorek, środa, czwartek o godzinie 20:10. Polecam.